Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Finest Royals. Jedziemy dalej oczywiście. <laughs> Śmiesznie to wygląda, bo tu i tu mam siedem tysięcy pozycję, więc ciekawie. Dobra, próbujemy, próbujemy. W ostatnim odcinku, no troszeczkę po dobrym początku spadliśmy, ale to nie jest żaden problem, możemy to nadrobić. Zrobiłem refila naszego McLarena P jeden, tak więc jesteśmy w pełni sił. Próbujemy, próbujemy coś ugrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzę, że przeciwnicy mają lepsze samochody ode, ode mnie, ale spróbujemy i tak, i tak wygrać, więc trzymajcie kciuki i oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji, komentarzy, jeżeli wam się podoba seria, jeżeli podobają wam się samochody, które używam, co sądzicie o nich oczywiście, o mojej jeździe, co sądzicie, takie tam, no i próbujemy. Tak więc trzymajcie kciuki i jedziemy. <laughs> Przynajmniej nie jesteśmy ostatni, to jest bardzo dobrze, bo wszyscy byli od nas lepsi, jeśli chodzi o sprzęt, którym jechali, tak więc jest bardzo naprawdę dobrze, ja się cieszę z tego tytułu. I oczywiście naprawiliśmy trochę już naszą pozycję, więc jest miło. Tak możemy jechać, nie ma problemu. Oczywiście chciałbym mieć wyższe e, pozycje, ale i tak graliśmy w czterech, więc no, gdybyśmy graliśmy, gdyby grali, gdybyśmy, <laughs> polski język trudny, gdybyśmy grali w ósemkę i miałbym trzecią pozycję, oczywiście by to mi bardzo mocno poprawiło sytuację. Teraz jedziemy w dwójkę. Oh, niedobrze, niedobrze. No bo ani mi to nie poprawi, jak będę pierwszy mocno, a też mam mniejsze szanse, żeby mieć dobrą pozycję. No trudno. Próbujemy oczywiście. Zobaczymy, jak wyjdzie.
No nie, nie, kurde, czekał z tym shockwave'em, gnój. No nie wierzę. <laughs> A, no tak właśnie się dziwiłem, że dziwnie jakoś jechał, a on czekał tylko, żeby shockwave'a nazbierać i mnie rozwalić. A, smutek i zgrzyt zębów. No nic, to nam dużo jakoś nie zmieni pozycji, bo graliśmy tylko w czwórkę, e, w dwójkę, więc nie jest problemem. Szkoda, że nie mieliśmy pierwszego miejsca, bo no zawsze, zawsze to by poprawiło naszą pozycję, ale nieważne. Ważne, że jest jakiś progres. Mówię, szkoda, szkoda, że graliśmy tylko w dwójkę, a ja mam ograniczoną ilość przejazdów, więc jest słabo, bo wolałbym wykorzystać to na większą ilość przeciwników. No i oczywiście, żeby uzyskać lepsze miejsce, ale i tak, jeżeli do końca na przykład te, te dwa przejazdy, które będziemy teraz mieli, jakbyśmy pojechali na ósemki i pierwsze miejsce złapali, mm, byłoby nieźle. Jedziemy na ośmiu, bardzo dobrze. Teraz tylko najważniejsze jest to, żeby była dobra pozycja, najlepiej jakby była pierwsza, bo to nam naprawdę poprawi wszystko, co, co straciliśmy wcześniej, więc jest naprawdę nieźle. A więc po pierwsze miejsce jedziemy. I uważać muszę na shockwave'y, których jest od groma w tej grze.
No i właśnie o tym mówię. <laughs> Pierwsze miejsca musimy na ośmiu zdobyć i od razu nam to poprawia kompletnie sytuację. O, ale stresik miałem, ale powiem wam szczerze, że i tak ich nieźle mm, prześcignąłem, więc nie byłem w takiej sytuacji, że byłem zagrożony jakoś strasznie, ale oczywiście mogłem coś spartolić i mogłoby to się skończyć słabym miejscem, na co pozwolić sobie za bardzo już nie mogłem, bo już mi z silverami losowało przeciwników, no i nie było to za dobre. Jedziemy w czwórkę, szkoda, bo myślałem, że może znowu ósemeczka będzie, ale nawet jeżeli by mi się jakimś cudem udało pierwsze miejsce tutaj, to i tak nam to zmieni bardzo mocno sytuację. Nie! To jest najgorsze, co się mogło stać. Fuck. <laughs> Ja nie mogę, jak ja to spartoliłem. <laughs> Oj, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Ojeju. No dobra, próbujemy nadgonić. O, ktoś się wyglebił, bardzo dobrze. Może nie będzie ostatnia pozycja. O, dobra, <laughs> możemy tak polecieć, trudno. Jeszcze jakby się jeden rozwalił, byłoby spoko. Aj, gonił mnie, ale nie ma ostatniego miejsca. Bardzo dobrze, bo o ile nam to nie pomogło, jeśli chodzi o rangę, to też dużo nie straciliśmy i to jest bardzo dobrze, bo naprawiliśmy około dwóch tysięcy z pozycji, więc naprawdę jest nieźle. Ja nie mam już w sumie samochodu, żeby jechać, bo wulkana nie mam napełnionego, ale spróbujemy znowu tym Jaguarem. Trudno, nie mam wyboru.
No chcę, żeby odcinek miał dziesięć minut, więc robię to dla was. Także oczywiście dla tych, co oglądają do końca. Tak, żebyście mieli pełny odcinek, bez jakichś tam króciutkich odcinków, które po prostu... No ja po prostu czuję, że jak jest odcinek mniej niż tam dziesięć piętnaście minut, to, to po prostu tak jakbym się nie starał troszeczkę. Nie wiem, jak to, jakby to, jak to ująć wam. No ale naprawdę chcę, chcę tutaj, żebyście byli zadowoleni z długości odcinka. Więc zobaczymy, jak wyjdzie nam ten przejazd. Wszyscy mają lepsze samochody ode mnie i to nie jest trudne z moim samochodem. No ale spróbujemy. Spróbujemy to wygrać jakimś cudem, a przynajmniej nie stracić kompletnie ee, naszej pozycji. Znowu gram z jakimś cheaterem. Wow! A, już wywaliło. Właśnie, to mnie wkurza. Przed końcem wywaliło jednego gościa i tak to jesteśmy przedostatni. O Boże, ojeju, to jest po prostu straszne, bo mieliśmy sześć, szóste miejsce na ośmiu i nagle było szóste na siedmiu. No nic, ale i tak naprawiliśmy nieźle rangę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie do końca tego odcinka. No i co? Trzymajcie się do następnego. Hej!